Słuchajcie, mam jeszcze czas do powrotu do domu, to wysiadłam sobie w Lichtenfels i zobaczę, co tutaj jest grane. Mała mieścinka, małe miasteczko. O, zobaczcie, jaka dziewczynka. <laughs> Tutaj jakaś restauracyjka. O. Tak, tu jest takie małe miasteczko. O, proszę bardzo. Wszędzie, słuchajcie, jest ciekawie. O, idę dalej sobie. No. Zobaczę, może dojdę do tego kościoła, bo mam w sumie godzinę czasu. O, tutaj za mną wygląda to tak. No i co? Idę dalej. Idę dalej. Bo ten kościół, słuchajcie, widziałam jadąc pociągiem. I tak sobie właśnie pomyślałam, że może wysiądę i sobie tutaj przyjadę. No, zobaczymy. Bądźcie ze mną. O, na kolorowo. Tutaj coś robią na tym placu. Chyba jakąś dekorację. Widzicie? No i będzie przyjemnie. No niech robią. Fajnie. O, zobaczcie. Wszędzie coś nowego. O, jakiś herb. Chyba tego miasteczka. No i cicho. O, proszę, tutaj kafejka, ludzie siedzą, ciepło jest, 20 stopni jest dzisiaj. No, proszę bardzo. O, i ludzie sobie biesiadują. O, proszę, jakie dekoracje. Wspaniałe. No, no zaraz zobaczymy, co tu jest. O, spójrzcie, jaka babka tam na balkonie, widzicie? Ale to jest kukła. O, pojazdy z kosmosu. No. No ale spójrzcie, jak ładnie pomalowane są te budynki. Pięknie to wygląda. No. O, zobaczcie. O, takie uliczki. No. Proszę. I już jest kościół. Ale bliziutko.
Ale coś słyszę, w tym kościele się dzieje. Jakaś muzyka, czyżby to tu? Podejdę tutaj bliżej. Podejdę bliżej, zobaczymy. A, zamknięty kościół. No dobra. O, zobaczcie. Jakie rzeźby. O, tu. Proszę. Jakie rzeźby. No, cicho, to koło kościoła tak grają. A, tu jest jakaś knajpka.
Lang oder weiter? Lang?
<laughs> O, tutaj się schodzi w dół. Proszę bardzo, jaka orkiestra. Electric Light Orchestra. <laughs> Jaki band. No. Dobra, zakręcam. O, zobaczcie w murze jakie przejście. Tak, tak, oni mają tutaj takie zakamarki. No i dobra, idę do tego deptaka. Zobaczcie, znowu dziewczynka trzyma balon. Tak. No. No dobra. No i chciałam zobaczyć, jest to przytulne miasteczko, bo bardzo dobrze się tutaj czuję, słuchajcie. No, jest miło, przytulnie. A tutaj, zobaczcie, taka jakaś baszta. A tam dalej jest ulica. A co tu mamy? Jakaś restauracja, ale fajnie. No, bardzo przytulnie. Dobrze się tutaj czuję, słuchajcie. O, proszę bardzo. O, o, jak spierdziela jakiś giermek ze skarbem w skrzyni. O, widzicie? Fajnie, nie? No. No dobra, wracam. Nie mam za dużo czasu, ale ja jeszcze chyba przejdę tam. Może muzyki posłuchamy, co będą grać, ok?
No. O, tutaj sobie taki hamaczek, krzesełko, fotelik postawili w ogródku. I jest okej, fajnie mieszkają ludzie. O, jakaś pani śpiewa. No. I solistka jest. Hello. Uhu. <laughs> No proszę.
It's making me
Jesteśmy w Niemczech, a śpiewają po angielsku. Oj, tak ma być.
I said hello, how do you do?
How do you do?
I love the way you are dressed now,
Ale fajnie.
Do you caress?
No.
My heart's in a mess. I love your blue-eyed words, but tiny thing shines through. How do you do?
No. How do you do? To znaczy, jak się czujesz? No. Fajnie. <laughs> Mówię, kunec. A taki Niemiec mówi, kunec, kunec. <laughs> No kunec, no. A co tu pisze? No, widzicie, co tu pisze, nie? Aj, oj, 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 jakie te nazwy są dziwnie przybliżone. No ale znaczenie mają zupełnie inne. Hello! Takie właśnie z metalu kukiełki, postacie dzieci. Bardzo często w Niemczech można spotkać właśnie w parkach, przy fontannach. No, ostatnie rzuty jeszcze. O, proszę. No. I z góry, z górki widać dół tej mieściny, tego miasteczka. O, tutaj takie dekoracje. No tutaj do sklepu się wchodzi, tu są te drzwi, o. No. Idziemy dalej. Tutaj zobaczcie, jakaś Matka Boska.
No. Tutaj zastanawiam się, czy przejść na drugą stronę, czy iść tam dalej. Moment. Tutaj taka przyjemna uliczka. No bardzo przyjemnie ludzie tutaj mieszkają sobie. A spójrzcie tutaj, jakie koszyczki wiszą. Ale fajne. No świetnie. Kurczę, żeby u nas w kraju były takie dekoracje, żeby to wszystko tak przytulnie wyglądało. Spójrzcie, jakie cudne drzewa. No, ja właśnie słyszałam, nie byłam nigdy w Bonn. To są właśnie takie uliczki tej dzikiej wiśni. Coś wspaniałego. Spójrzcie, te płatki tych kwiatuszków i te ulice w Bonn to właśnie tak wyściełany jest dywan od tych kwiatów. Ale cudne. No piękne. Ojej, jej. Coś wspaniałego. No. No zobaczcie, jak to pięknie wygląda z tymi koszyczkami. No tak przytulnie, no. No coś wspaniałego. Coś wspaniałego. No idę dalej. Takie fajne te uliczki. Wąskie. Zobaczcie, jakie rzeźby. O. No. O. No co? Fajnie było się przejść, zobaczyć, co w trawie piszczy, prawda? No właśnie. No, trzeba łapać w locie, bo przejdziemy, przejedziemy i nie zobaczymy tego, co możemy zobaczyć, prawda? O, no świetnie. Patrzcie. No. O, tu jakie wejście. No świetnie. <laughs> Tak. A tutaj te wysuszone gałązki zakwitną na pewno. Jeszcze troszeczkę i będzie zielono. No wspaniale. Wspaniale. Tędy szłam. Pamiętacie? Dziewczynka na tej ścianie i zaraz skręcę w prawo.
No i będę szła do malutkiego dworca. O, już właśnie widać. O, zobaczcie, jaka tutaj pani ładnie ubrana. Dwie dziewczynki. <laughs> No, bardzo przyjemnie. Tutaj zobaczcie, też dwie dziewczynki się bawią. No fajnie. Ale fajne te dziewczynki. Ojej. <laughs> No. O, tutaj jeszcze jest troszeczkę koszyczków zawieszonych. No. A jest godzina wpół do szóstej, a ja o 6:02 mam pociąg do Münchberg, tam gdzie jestem teraz, do końca maja. I jak? Podobało się? Warto było wysiąść? Ja uważam, że warto, bo jak ktoś powie mi o tej miejscowości, to byłam. Choć na chwilę, ale byłam. No to do następnego. Cześć Wam.